Madzia, czemu zasłaniasz oczy? Nie widać mnie! A ja chciałbym Cię zobaczyć. <grystanie> Ale ja teraz robię to, co Kościół. A co Kościół robi? Zasłania krzyże w Wielkim Poście. No chyba po to, żeby nie było widać Pana Jezusa, nie? Wcale, że nie. Pokój i dobro. Ogniem i mieczem. Ogniem ducha i mieczem słowa. <grystanie> no to, y, bracie, co z tymi krzyżami? Dlaczego je zasłaniamy? Skąd to się wzięło? W średniowieczu w Najpierw e, zasłaniano ołtarze. Dlaczego akurat ołtarz? Bo ołtarz jest symbolem Chrystusa i robiono to po to, jako gest postu i skruchy. Grzesznicy e, nie mogli patrzeć. A wielki post to w ogóle taki okres nawrócenia dla wszystkich, nie? I uznania swojej grzeszności. I czymś specjalnym zasłaniali te ołtarze? Takim specjalnym materiałem. Mhm. Sukno pokutne. Nie? O! I... Sukno pokutne. Widzisz, zapomniałem. To taki zrobił się z tego post dla oczu też, nie? Tajemniczość i ukrycie. No dobra, zaczęło się od ołtarza, a potem, z tego co wiem, przeszło i na krzyże, i na obrazy. Już bardzo dużo elementów było w wielkim poście zasłanianych w kościołach, no bo krzyże, jako symbol przecież zwycięstwa taka była intuicja ko kościoła yy, były mocno zdobione. Dużo bogactwa, przepychu? Tak. Obrazy też. Dużo obrazów i to wszystko rozpraszało pokutników, nawracających się ludzi kościoła, i zaczęto zasłaniać i ołtarz, i krzyże, i obrazy, żeby móc się skupić, wyciszyć, no i żeby te bogate zdobienia tak, one nie współgrały z tym okresem pokutnym. I też przyzwyczajamy się do e, pewnych widoków. I kiedy na chwilę nam ich zabraknie, to chyba w ogóle tak w życiu jest, nie, że zauważamy coś, Dopiero jak nam tego zaczyna brakować, i mamy to przyzwyczajenie, nagle przestajemy widzieć obrazy, na przykład ze scenami biblijnymi. Na chwilę zauważamy, że coś się zmieniło, odzwyczajamy się od tego widoku i dzięki temu za jakiś czas możemy spojrzeć na to zupełnie na nowo. I jeszcze jeden motyw. Pan Jezus w średniowieczu był przedstawiany jako zmartwychwstały. No przecież w ogóle mówi się, że krzyż to symbol zwycięstwa. A teraz w większości widzimy na krzyżu umierającego Chrystusa. Nie? Pewnie każdy z Was zna Krzyż San Damiano. O, taki franciszkański. I tam pan Jezus jest zmartwychwstały. Ma otwarte oczy, zamiast korony cier cierniowej aureole I jak pisze mój współbrat, lekki uśmiech. To znaczy, że ewidentnie śmierć nie ma nad nim władzy. I pan Jezus zmartwychwstały na krzyżu po prostu nie pasował do tego okresu, bo. Okres wielkiego postu, śmierci, męki i Jezus martwy wstał na krzyżu. To trzeba go było zasłonić. I dzisiaj w Polsce zasłaniamy już tylko krzyże. Nie spotkałam się, żeby ołtarz czy obrazy były zasłonięte, nie? Teraz mamy tylko krzyż. Od e... piątej e, niedzieli Wielkiego Postu. Czyli w okresie pasyjnym. Tak jest. No dobra, i kolejne święta przed nami trochę inne. Przez pandemię. Znowu e, tradycyjnie nie ucałujemy krzyża w Wielki Piątek. E, wielu z nas będzie uczestniczyło w transmisjach Mszy Świętych, nie, nie będziemy mogli być w kościele. Co zrobić? Jak przeżyć ten moment? Jak adorować krzyż w takich warunkach? Pewnie każdy z Was ma krzyż w domu. Mogę go może w tym czasie, właśnie dzisiaj, też zasłonić jeszcze dodatkowo i adorować go w swoich rękach. To piękny moment adoracji, zatrzymania. Mogę go po prostu też ucałować. A czy w domu mogę też zasłonić krzyż i odsłonić go w wielki piątek? Myślę, że tak. Kiedyś też była taka tradycja zasłaniania krzyży w domu. Ale nie tylko krzyży. Jak to? Słyszałem, że zasłaniano też lustra jako okres pokuty, żeby nie patrzeć. No to nam by się przydało teraz trochę pozasłaniać monitory, na przykład, nie? Troszkę tak. Czyli w domu mogę krzyż zasłonić, odsłonić go wielki piątek w ramach takiego obrzędu nawet w rodzinie? Myślę, że tak. I ucałować? Przytulić do serca i adorować. Przytulić do serca. To jest mi bardzo bliskie. W ogóle przyniosłam dzisiaj na to nasze spotkanie. O, super. E, taki mój krzyż bardzo bliski, też jest franciszkański, prawda? Z tym krzyżem nie rozstaje się od ponad roku. Pierwszy raz w ogóle spojrzałam na ten krzyż, dzięki, dzięki temu krzyżowi Tau, na Pana Jezusa, który ma szeroko otwarte ramiona. To jest jakby bardzo bliskie mojemu sercu. Ja widzę na krzyżu Chrystusa, który jest gotowy, żeby mnie przytulić. I patrząc na krzyż, przeżywam wielkie poczucie bezpieczeństwa, że Wszystkie moje sprawy, całe moje życie i ja, całe moje serce już jestem zaopiekowana przez Boga. Tak jest z Krzyżem w moim życiu. Kochani, a u Was, podzielcie się z nami w komentarzu, jaką Wy macie relację z Chrystusem Ukrzyżowanym? Czy macie plany na domową adorację Krzyża? Co przed Wami w tym okresie Triduum w kontekście adoracji Krzyża? Jeśli podobał Wam się ten vlog, to zostawcie łapkę w górę. I koniecznie naciskamy subskrybuj. Bo już w środę kolejny odcinek. Życzymy Wam owocnego przeżywania Wielkiego Tygodnia, Czasu Tridu. Niech Krzyż Chrystusa będzie dla Was znakiem zwycięstwa w Waszym życiu.